Rapduma kropka p l. Ej, sprawdźcie ten adres.
Blaszku, panków para biorę na browara.
Co?
To blaszki.
Kurwa, codziennie tu jesteście? Nie znudziło ci się takie nic nie robienie całymi dniami?
No tak, ale wiesz, bracie, to jest wina społeczeństwa.
<laughs> Nie jesteśmy braćmi. Po drugie, nie zaczynaj swojej gadki, nie wiem, idź się umyć, zacznij szukać pracy, nie pocujesz się, by zarobić dwa grosze.
Że to, że to ty ma tak, to mi tutaj gadasz, a sam to niby co, masz pracę?
O mnie się nie martw, ja zarabiam hajs, nigdy nie zobaczysz mnie żebrzącego jak ty.
Da, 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 wiesz co, daruj sobie te swoje kazania.
Sęp. Siema, jak tam?
Dobra, powiedz, że dziś wieczór chcę mieć hajs.
Zoze, tak się zastanawiałem, nie miałbyś czegoś dla mnie?
Może?
Powiedz, ile za stuzłotową torbę?
Ile? Sto złotych!
Mm, mam kłopot, wiesz, mam siedemdziesiąt blach przy sobie, może jakiś rabacik, wiesz.
Z tobą, kurwa, zawsze jest tak samo. Prawdziwy sęp. Znajdź se, kurwa, jakąś fułę!
Nowe kawałki i gorące produkcje. Tylko tutaj, tylko teraz, ej, rapduma kropka p l.